Cześć, siemanko, guten Morgen. Woron Kolarzyna, zmieniając, chcąc sobie ułatwić jazdę w górach na korbę G R X-a czterdzieści sześć na trzydzieści. Y, będąc niecierpliwym gościem, jeśli chodzi o takie sprawy sprzętowe i, i te inne, żeby jak najszybciej być lepszym od tego, jak się było wczoraj. Nie chciało mi się czekać, a tylko dlatego, że za późno o tym pomyślałem i wyjeżdżając w delegację nie byłbym w stanie otrzymać paczki na czas. Zamówiłem z ciekawości korbę sto siedemdziesiąt milimetrów. Jak wiecie, jak nie wiecie, to zapraszam Was do wcześniejszego filmu, gdzie przerzuciłem się z korby sto siedemdziesiąt pięć, mając doświadczenie z korbami sto siedemdziesiąt dwa i pół i sto siedemdziesiąt również. No i co? Pomyślałem sobie, że pięć milimetrów nie zrobi takiej różnicy, bo jak chyba opowiadałem o tym w tamtym filmie, jeżdżąc mój pierwszy taki super, super daleki dystans, czyli Zakopane Zamość, tam właśnie miałem korbę Ultegry R osiem tysięcy sto siedemdziesiąt milimetrów długości. No i wtedy czułem się bardzo fajnie, komfortowo. Było wszystko ok, dopóki nie Tadej Pogačar i nie zmieniłem korby na sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć. No i teraz tak, z tego względu, że byłem niecierpliwy i zakupiłem tą sto siedemdziesiątkę korbę, okazało się, że wszystkie objawy, które były wymienione w filmie, czy korba coś tam dała, po chyba tysiącu sześciuset kilometrach, powiem Wam, że odechciało mi się jeździć na rowerze. Powiecie, no ale co to tam korba korbą? No okazuje się, że robi taką różnicę, że jest masakra. Teraz miałem przerwę dwa tygodnie, powiem Wam tylko dlatego, że wleci nowa korba sto sześćdziesiąt pięć milimetrów. Dlaczego akurat ta korba, dowiecie się w innym filmie. A w tym filmie mówimy tylko o tym, co się wydarzyło po tym, jak niby tylko wydłużyłem sobie korbę o pięć milimetrów. Pierwsza sprawa, dlaczego tak długo teraz nie jeździłem, prawie dwa tygodnie? Z tego względu, że pierwsze odczucie to zajechane nadgarstki. Dlaczego zajechane nadgarstki? Jak oglądaliście wcześniejsze filmy, to wiecie, że jeździłem wcześniej na Kierownicy trzydzieści osiem milimetrów szerokości ze względu na moje barki, bo taką też mają odległość, nazwijmy to tak. I tutaj wróciłem po zmianie na korbę sto sześćdziesiąt pięć na oryginalną kierownicę, jaka była z Fujixonem, tu było czterdzieści dwa i dlatego zmieniłem, bo było mi niewygodnie sterować, było za wąsko, a w tym momencie jak mam czterdziestkę dwójkę, jest mi idealnie, bo klamki mam ustawione na trzydzieści osiem, czyli powiedzmy są troszkę, nie wiem, czy to jest widoczne, no widać, są e, ku sobie przybliżone. To jest tak, po pierwsze od razu zaczęły mnie boleć łokcie, gdzie przy, ileż tu komarów o tej porze, gdzie przy tej szerokości, czyli trzydziestu, o, y, przy czterdziestu dwóch oryginalnie, jak jeździłem na długiej korbie, długa korba, myślimy tu o sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt dwa i pół i sto siedemdziesiąt pięć, wysiadały mi łokcie, wysiadały mi nadgarstki, mimo to, że mam ustawioną idealnie kierownicę na zasadzie klamek, jest mi mega wygodnie. I właśnie pierwsza sprawa to to, że wysiadły mi od razu nadgarstki po pierwszej jeździe, gdzie ona trwała tam bodajże, nie pamiętam, już chyba trzydzieści pięć kilometrów i pada deszcz. I teraz kolejna sprawa. Nic nie dało ustawienie siodełka. Góra, dół, bok, w każdą stronę. Nic nie dało. Nic nie dało ustawienie bloków. Wszystkie modyfikacje. Jak już doszedłem do tego, że wróciła moja moc, bo ciekawostką jest to, że po pierwszych dwóch czy trzech jazdach od razu wyskoczył mi inny F T P na zasadzie od razu mniejszy. Nie rozumiem tego, jak można w dwa dni od razu, czy tam w tydzień stracić praktycznie o dziesięć procent formę w momencie bycia w gazie. I od razu to widać po parametrach. Na zasadzie takiej, że mam mniej więcej o piętnaście watów, czyli w tym momencie średnio o dziesięć procent mniejszą średnią moc i od razu odczuwalne, kurde, ile komarów, od razu odczuwalne spadła mi bardzo kadencja. Co mam na myśli bardzo spadła kadencja? Gdzie na sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć bez problemu udawa-, udawało mi się nie schodzić ze średniej poniżej osiemdziesiąt, to wróciłem do starych nawyków, gdzie ledwo udaje mi się wykręcić siedemdziesiąt. Najbardziej czuć to pod górkę, bo przede wszystkim nie mogę utrzymać tak wysokiej kadencji. Kolejna sprawa, jak pamiętacie, jak pokazywałem, że Całe, tak jakby cała moja noga od zadka do łydki po stopę wkładała całą pełną moc w to, żeby kręcić i wrzucać tą moc na napęd, to w tym momencie od razu aktywowały się same czwórki. Po każdej jeździe od razu bolą tylko czwórki. Tak jakby łydka, dwójka, zadek, nic nie działało. To jest to. I coś chyba jeszcze miało być. A, widzicie, popatrzyłem się na siodełku. Też wam wspominałem, będę się walił w głowę przez komary. Wcześniej wam wspominałem, że wreszcie nie muszę się smarować, bo nawet po trzystu kilometrach nie ma żadnych otarć. Pierwsze co, oprócz nadgarstków, były otarcia na zadku. No i od nowa trzeba się smarować. Także otworzę, mimo że pada, poświęcę się. Poświęcę się dla YouTube'ów. Dokończę ten film. Jest już korba. No nie, no tak będzie padać. Ciekawe, czy jest w ogóle ten. Jest schowana. Na szybkiego jest sto sześćdziesiąt pięć. Wracamy do tego. Gdzie mam się schować teraz, powiedzcie mi. Do auta? Skończymy w chałupie. No to kontynuujemy nasze doświadczenia z, ze zmianą korby. A tak nawiasem to sorki za to, że nie widać mojej głowy w pierwszej części filmu. No ale, ale, ale mnie słychać. No to wracamy teraz do tego momentu. Skończyłem na tym, że niestety, ale dupsko dostawało pod względem otarć, gdzie tego nie było. Przy korbie sto sześćdziesiąt pięć. O, tutaj już jest nowa korba. No, wcześniej widziałem, że nie było widać. No, mamy to. Tak jak już wspomniałem wcześniej, o tym, dlaczego padło na tą korbę, to opowiem w drugim filmie, bo myślę, że to będzie, myślę, że zasługuje to na oddzielny film. I teraz mamy siodełko o blokach, tutaj wszystko Wam mówiłem. Pozycja, Bóle. Co tam jeszcze? W sumie to jest tylko jeden plus, jeśli chodzi o dłuższą korbę w moim przypadku. Nie wiem, czy to będzie w każdym przypadku, ale jest łatwiej stawać w korby. Czyli mamy tak jakby tą dźwignię dłuższą i jest łatwiej nam jechać stając w korby. No tutaj na tej krótszej jest dla, dla mnie na pewno to chyba taki największy minus, ale wiadomo, <laughs> w dziewięćdziesięciu pięciu procentach trasy Woron Kolarzyna jedzie na siodełku, a pięć procent, no pewnie nawet nie, staje w korby, więc nie jest to jakiś tam super minus. Najbardziej właśnie odczuwalny było od pierwszego, pierwszej jazdy kadencja, moc to chyba najbardziej dostało po, po tyłku, no z tym, że łatwiej mi było podjechać, bo wiadomo, z przejście z koronki trzydzieści sześć w tamtym przypadku na trzydzieści, no to już zrobiło robotę, że mogę sobie spokojnie podjeżdżać nawet czternaście procent jak jest cały czas. Także kochani, tak to wygląda. No, straciłem trochę sens tego jeżdżenia, bo było mi niewygodnie, tak przede wszystkim te bóle nadgarstków, gdzie mija dwa tygodnie dopiero, że tak powiem, nadgarstki mi wracają, a niestety w pracy są <laughs> mi potrzebne, jak i inne części ciała, jeśli chodzi o pracę fizyczną, więc nie mogę sobie pozwolić na to, że po robieniu tego, co lubię, czyli jeździe na rowerze, nie móc pracować, żeby zarabiać chociażby na nowe komponenty do tych naszych kochanych rowerów i zabawek. Dajcie znać w komentarzu, czy macie też takie doświadczenie, że rotowaliście sobie tymi korbami i coś wam to dało, bo ja jestem mega zaskoczony, że tylko niby te pięć milimetrów robi naprawdę taką ogromną różnicę. Dlatego wpadła nowa i mam nadzieję, że ta już będzie docelowa i będzie już ze mną cały czas. Tak patrzę, zastanawiam się, co jeszcze. Ha! Widzicie? Jak dotrwaliście, to będzie bonus. Nie e, od razu jest ból brzucha w moim przypadku, ze względu na to, że moje kolaniska walą w bebzon. I to też mi się wydawało raczej niemożliwe przy tym, że będzie tylko te pięć milimetrów różnicy, a jednak, bo siodełko też było podwyższane, obniżane. Jak podwyższyłem i nie waliłem kolanami o bebzon, to po prostu miałem tak wydłużoną nogę, że chcąc odpocząć jadąc z górki, prostując nogę nie odpoczywałem, bo ta noga była jeszcze bardziej napięta i nie mogłem sobie jej rozluźnić, bo było siodełko za wysoko, a jak było za nisko i wróciłem, to jak mówiłem chyba na początku, do mocy generowanej, to niestety waliłem mocno w bebzon kolanami i dostawały bardzo czwórki, które po każdej jeździe najbardziej się odzywały, gdzie przy korbie sto sześćdziesiąt pięć żaden mięsień nie odzywał się, jeśli chodzi o wyróżnienie się, tylko wszystkie mięśnie, że tak powiem, równomiernie były zmęczone. Także opiszcie swoje przypadki w komentarzach, łapka w górę, łapka w dół, subskrypcja. Trzymajcie się, do następnego. Hej!